Cześć kochani, z tej strony Mason. Dzisiaj pokażę wam buga, jak stać na koniu. Na początku chciałbym nadmienić, że ja tego buga nie wymyśliłem, ani go nawet nie znałem. E, poznałem tego buga na live'ie i teraz tutaj na pewno będzie urywek. Czekaj. Ekspresja. Śmiech, tak? E! Wow! Ej, czekajcie, jak? Ej, nie wiedziałem! Szczęście. Ruska Kluska też nagrała taki filmik, więc bardzo serdecznie do niej zapraszam. Bo gdyby nie ona, to dzisiejszy filmik by nie powstał. Na samym początku, kochani, yy, musimy pojechać. Yy, czekajcie, o, dobra. Yy, już wam mówię. Na samym początku, kochani, yy, najlepiej, żebyśmy pojechali, jak są kocyki, albo w Moorland, albo w Forcie Pinta, więc ja już tam yy, jadę. Okej, kiedy już dojechaliśmy, to tak, schodzimy z konia i biegniemy do kocyków, znaczy bardziej tutaj do ogniska, ale no. Klikamy na aparat do góry, zamykamy e, mod fotograficzny, no i mamy cyferki, dzięki którym możemy tańczyć. Na przykład leżeć albo, albo tańczyć. Ale to nieważne, żeby przestać, no to znów klikamy aparat do góry i zamykamy. I teraz patrzcie, wchodzimy na konia, jakby, no. <laughs> I teraz patrzcie. Teraz otwieramy czat, klikamy ekspresja i tutaj szczęście. I jak naciśniemy, musimy bardzo szybko nacisnąć X na klawiaturze. I stoimy na koniu. Patrzcie, normalnie stoimy. Nawet e, przez to, że zrobiliśmy buga na taniec, oczywiście możemy sobie kliknąć i tańczyć na koniu, więc moim zdaniem, jak już wcześniej mówiłem, dziękuję bardzo Rusce Klusce za podesłanie mi tego pomysłu, bo powiem wam, że gdyby nie Ruska Kluska, to ja bym w życiu na coś takiego nie wpadł. A więc bardzo serdecznie zapraszam do Ruskiej Kluski. Link do jej kanału znajdziecie w opisie. Ja już się z wami żegnam. Bardzo dziękuję za oglądanie i cześć!